Siema, witam na kanale, gdzie będziemy wymieniać uszczelniacze w lagach Yamahy Z dwieście pięćdziesiąt. W późniejszym czasie będzie na pewno amor z tyłu też rozkręcać, będę robić. No, tu jest ta Yamaha cała. Akurat tu watę wymieniam już, w tłumniku tego nie nagrywałem akurat. Też to będzie trzeba założyć. Z F M F-a, już naklejka akurat zeszła. Dyfuzor też z F M F-a Fatty. Akurat no widzicie stopkę, stopki nie było, akurat stopkę sam zrobiłem sobie. Tak na szybko powiem, że co zrobiłem. Osłonę to zrobiłem sam, bo tu była taka ciulata. Zatyczkę zrobiłem sam, ogólnie wszystko robię sam, nie? Jakieś ślusarskie rzeczy, stojak zrobiłem sam. Dobra. Yy, I tak, trzeba pierwsze odkręcić dół, tu imbus dwudziestkę, tu są takie zaślepki, już je wyciągłem, tu są. Aha, jeszcze jedno. Na pewno będzie się to tu kręcić, bo ta śruba jest z całym tym widelcem w środku. Więc jakiś pas najlepiej, na pewno się będzie kręcić. Chyba że macie takiego farta, że nie będzie. Akurat niektórzy to mogą zrobić jak udarowo, ale ja akurat nie mam udarowego. Więc idzie sobie też tak poradzić. Jakiś pas i ściś lagę. I zrobiłem właśnie sobie taki klucz, bo ktoś mi chyba kurde zajebał i nie mam dwudziestki imbusa. Musiałem zrobić taki prowizoryczny na szybko. Dobra, to odkręcamy te.
Easy now, no need to go down. Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from.
Hot sun beating down, burning my feet just walking around. Hot sun making me sweat. Gators getting close, hasn't got me yet. I can dance, I can talk. Only thing about me is the way I walk. I can dance, I can sing. I'm just standing here selling.
Czyli tak, tu to łapiemy w imadle delikatnie, znaczy tu akurat możemy mocniej, ale tutaj czy ten korpus cały to najlepiej delikatniej, albo jakimś przez drewienko. To akurat mój motor, więc zrobiłem go sobie tak jakoś. To nie powinno szczelić. Imadło też jest przedwojenne chyba, kurwa. I teraz tu mój wynalazek i kręcimy.
Got a body under that shirt, but all she wants to do is rub my face in the dirt. 'Cause I can dance, I can talk. Only thing about me is the way I walk. I can dance, I can sing. I'm just standing here selling. Oh, I'm checking everything is in place. You never know who's looking on.
Rock that, run that, this how we from.
Oh, I'm checking,
Trzymajmy do góry, bo olej nam wyleci i za chwilę się widzimy.
looking on.
Rock that, run that, this how we from.
Can dance, can talk. Only thing about me is the way I walk. Can dance, See, I'm just standing here selling everything,
Easy now, no need to go down. Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from. Easy now, no need to go down.
everything.
Easy now, no need to go down. Rock that, run that, this how we from.
Young punk spilling beer on my shoes. Fat guys talking to me, trying to steal my blues. Thick smokes.
Kurde, ja to popierdolę. Ale dobra. Dobra, teraz tak. Tu mamy. Teraz pewnie tak, tu jest odpowietrznik, z tamtej strony tam jest zaślepka, czyli raczej tam też był odpowietrznik, tylko ktoś to chyba wymienił, bo mu się ujebał na pewno. Jak będzie jakiś tani, to to, to dokupimy z uszczelniaczami razem. Tak, teraz trzeba odkręcić tą dziewiętnastkę, ten cały dekielek. Już mi puściła. Uszczelniacze wyciągamy. Tu będzie taka sprężynka, taki drucik zabezpieczający, żeby się to nie wysunęło. Teraz teoretycznie powinno to iść wybić, ale ja muszę jeszcze tą górę odkręcić. I tak, wszystko czyścimy. I robimy z drugą to samo. Ja już nie będę nagrywać drugiej, bo panewka ma trochę rysy, ale wiadomo, pracuje. Teraz muszę tą górę rozkręcić, bo to mnie będzie trzymać, bo tam jest jeszcze, tu jest jedna, tu idzie sprężyna teraz. I tam jest kontra i trzeba to przytrzymać. Zaraz będziecie widzieć, o co chodzi. Tak. Czemu zaś to nie gra? Kurwa, internetu tu jest chujowy. I teraz tak, siedemnastka teraz się będzie. No kurde, czemu to nie gra? Ja pierdolę. Już taki płaski. Taki płaski. Płaski ogólnie, on jest płaski, ale... Klucz płaski się nazywa, dobra. Co by tu, tu to zrobić, żeby to zeszło bardziej? Aha, chyba, że tak, dobra.
Tu jest taki popychacz regulacyjny, taki długi. Więc go potem nie zapomnijcie wsadzić, jak już to rozkręcicie, bo możecie się zdziwić. No i ogólnie to mamy jedną lagę rozkręconą. Wszystko teraz myjemy na błysk. No i to by było praktycznie tyle, nie? Drugi filmek zrobię ze skręcania, bo jeszcze nie mam części, wszystko muszę zobaczyć, numery. Aha, jak nie wiecie jeszcze, jak się numery sprawdza, to raczej chyba każdy wie. Uszczelniacz, naj, najlepiej sobie go myjemy. Zmywacz, gdzieś tu był zmywacz. Kurde, normalnie. Tak. No i z drugą lagą to samo, nie? Tak jak nie gadałem. Kurde, powiem szczerze, źle widzę. czterdzieści sześć, pięćdziesiąt osiem i dziewięć i ile? I jedenaście, dziewięć pół, jedenaście. Musi być tak jakby cztery, trzy numery muszą być. Czyli na przykład jest czterdzieści sześć, pięćdziesiąt osiem. No ukośniki tu są i tu jest właśnie, to będzie raczej jedenaście, bo to dziewięć i pół to jest dziewięć i pół, jedenaście. I tak by to było. Zapraszam na ten kanał EnduroOdcina, to jest akurat mój, mój kanał, co pokazuje, jak ja jeżdżę na motorach, no ale tam jest ci z Silesian Enduro Team właśnie też są, a Silesian Enduro Team to jest nasz cały kanał, a to jest mój taki jakby prywatny, nie? Tam też możecie i link będziecie mieć do mojej strony na fejsie, też, że tam możecie pisać równie dobrze, jakby jaka naprawa była. Na przykład lagi, jakby ktoś chciał zrobić, już na, można mi wysłać, ja to robię, odsyłam za pobraniem i ugadujemy się z ceną, wiadomo, ja pierwsze mówię, ile tam kosztuje to. Tak samo silniki, remonty, jakieś nawet stare Simpsony, Ogary, Jawki, motorynki, W S-ki, W F M-ki ostatnio składałem. Jawy T S, no wszystkie M Z, no M Z, nie M Z, wszystko crossy też, od pięćdziesiątek do pięćsetek, pięć na pięć na przykład, albo jakie to tam jeszcze są. Wszystko, nie? Piszcie i się dogadamy. Cześć, elo, strzała.